Jak powiedziałem na początku mszy świętej, kochani, dzisiaj uznajemy, że jesteśmy grzesznikami, uznajemy to często, ponieważ bez tego przyznania się do grzechu trudno jest nie tylko uzyskać uzdrowienie, uwolnienie, które daje nam Pan Bóg, ale także być w pełni chrześcijaninem. A więc jestem grzesznikiem kochanym przez Boga. Ale jestem również kimś, kto rozmawia z Bogiem, jak dzisiejsi bohaterowie Ewangelii, ci arcykapłani i uczeni w Piśmie, którzy prowadzą z Bogiem dialog, prowadzą rozmowę z Jezusem, chcąc siebie trochę usprawiedliwić. Dla nich spotkanie z nauczycielem z Nazaretu jest w jakimś sensie szokujące, ponieważ w ogóle zmienia sposób ich patrzenia na świat, zwłaszcza na świat religijny, który do tej pory był ich światem. Do tej pory to było tak, że była świątynia, były księgi, był Jahwe, jest Jahwe i oczekiwanie na Mesjasza, który miał przyjść, który ma przyjść jako Mesjasz militarny na czele wojska i wyzwolić Izraela z niewoli rzymskiej. Natomiast Jezus jest zupełnie innym Mesjaszem. Nie tylko przychodzi jako sługa, odarty z atrybutów władzy, ale jeszcze głosi jakąś dziwną naukę. Naukę o miłości, naukę o miłosierdziu. To zupełnie zmienia sposób patrzenia na świat tych biednych arcykapłanów i uczonych w Piśmie. Tak jak powiedziałem wczoraj, cytując papieża Franciszka, papież mówi tak, że wielu z nas się wydaje, że tak jak jest, tak być powinno całe życie. Tak też wydawało się arcykapłanom. Tak jak oni wierzyli, jak przeżywali kult, tak powinno być całe życie. A jednak Jezus diametralnie zmienił ich patrzenie na świat. Pamiętam kiedyś podczas ewangelizacji Białorusi, kiedy byliśmy jeszcze studentami seminarium duchownego w Łomży, dotarliśmy do pewnego miejsca, gdzie kiedyś rzeczywiście była Polska, do pięknego Pojezierza. Mieszkaliśmy całe 2 miesiące przy jednej z parafii, wielu młodych ludzi z Polski, studentów, kleryków, animatorów oazowych. I pewnego razu podczas kolejnego pobytu tam na Białorusi, pod koniec naszego pobytu przyszła do nas młoda dziewczyna o imieniu Swietłana. Piękna.
Potem się okazało, że była wicemiss Białorusi. Ale przyszła i zapytała nas, kim jesteście? Jesteście młodzi. Siedzicie przy kościele. A przecież religia jest opium dla ludu, jak uczył ich wszystkich Lenin w komunizmie. Dlaczego tu jesteście? Nie mogła tego zrozumieć. I akurat tego wieczoru, kiedy przyszła Swietłana, mieliśmy wieczorną adorację w kościele, taką adorację eucharystyczną w stylu młodzieżowym. Wyciemniony kościół, gra świateł, piękny śpiew, chwilę ciszy. I pomyśleliśmy sobie, że Swietłana może pójść z nami na tę adorację, bo trudno jest nam jej wytłumaczyć, kim jesteśmy tak do końca. I poszła. Kiedy skończyła się adoracja, zapalono światła w kościele, dziewczyny już nie było. Wyparowała jak kamfora. Tak jak przyszła, tak znikła. Minęło te 2 dni do wyjazdu, wyjechaliśmy z Białorusi, zapomnieliśmy o niej, jednak na jesieni do naszego seminarium w Łomży przyszedł taki list o dziwnym adresie, po rosyjsku. Kleriki Wyższowo Duchownowo Seminaria Łomża. I to był list od Swietłany. Ona wiedziała, że jesteśmy z Łomży, że jesteśmy klerykami seminarium. I pisze w nim coś, co do dzisiaj pamiętam, bo to miało potem swoje skutki. Przepraszam was za ten wieczór. Przepraszam was za to, że wtedy uciekłam. Ale kiedy siedziałam pośród was i wpatrywałam się w ten przedmiot w kształcie słońca, miała na myśli monstrancję, a w środku jakiś biały, inny przedmiot, nie mogłam znieść tej miłości, która się pojawiła we mnie i wokół mnie. Nie mogłam znieść tej miłości, dlatego chciałam uciec, zapomnieć, uciekłam. Spakowałam swoje rzeczy, wróciłam do swojego miasta, do Mińska, do stolicy Białorusi. Ale to uczucie nie ustępowało, pisze Swietłana. Ciągle, kiedy budziłam się rano, kiedy chodziłam na uczelnię, odczuwałam to dziwne ciśnienie miłości, pragnienie miłości. Więc zaczęłam szukać ludzi wam podobnych w moim mieście. I wtedy tam była jedna wspólnota młodzieżowa, katolicka przy katedrze. I znalazła tych ludzi, znalazła ten sam przedmiot w kształcie słońca. Tym przedmiotem był Jezus w Eucharystii, monstrancja, w której był Jezus Eucharystyczny. I mówi tak: kiedy go dotknęłam, kiedy go zobaczyłam, to moje pragnienie się jeszcze bardziej ożywiło. Dzisiaj zapraszam was na mój chrzest.
Nie była ochrzczona. Chrzest miał się odbyć w czasie pasterki Bożego Narodzenia. Pojechaliśmy tam do Mińska. Wszyscy byli przeciwko Swietłanie. Jej rodzina, ojciec, matka, zaangażowani jeszcze w komunizm, w reżim komunistyczny, byli zszokowani, że ich córka się nawraca i zostaje katoliczką. Ale tak się stało, że właśnie po raz pierwszy w historii Białorusi akurat ta msza święta była transmitowana przez telewizję białoruską. Jeszcze to było można w latach 90. na początku. I rodzice Swietłany widzieli w telewizji chrzest swojej córki. Chrzest swojej córki. Dzisiaj już nawrócili, są już katolikami, ale wtedy byli zupełnie zszokowani. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego o tym mówię? Ponieważ Jezus wchodzi w życie człowieka i często diametralnie je zmienia. Tak jak zmienił życie, czy zamieszał w głowach tym arcykapłanom i uczonym w piśmie, którzy oczekiwali zupełnie innego Jezusa, innego Boga. A przyszedł Jezus. My być może także oczekujemy innego Boga, a przychodzi Jezus. Być może czekamy na kogoś, kto nas będzie głaskał, kto będzie naszym kultem, kto będzie naszym, nie wiem, obowiązkiem, a oto Jezus przychodzi i zupełnie ma zmienić moje życie. I co ciekawe, kochani, ja wiem, że mówię do ludzi już w życiu poukładanych, mieszczan, Suwałk. Ale to jest ciekawe, że tak naprawdę w historii wszystkich świętych, których znamy, to właśnie Jezus, wchodząc w ich życie, diametralnie je zmieniał. Diametralnie je zmieniał. Całkowicie je zmieniał. To jest jedna rzecz. Druga dotyczy grzechu. Jak mówiłem na początku, grzech jest moją rzeczywistością, jest moim życiem. Mój mąż jest moim życiem i mój grzech jest moim życiem. Moja żona jest moim życiem i mój grzech jest moim życiem, równie ważnym w moim życiu, bo grzeszę. Być może niektórzy z was już teraz myślą, jak wieczorem wrócą do domu i włączą internet, ten tak zwany piekłonet, infernet, gdzie można znaleźć wszystko, gdzie można znaleźć pornografię, gdzie można znaleźć gry hazardowe i tam można rzeczywiście pogrzeszyć w zaciszu swego pokoju i tam można tak grzeszyć, że będzie cieplutko, bo grzech jest ciepły. Grzech jest ciepły. Grzech nie boli na początku. On nie boli, jest bezbolesny, jak cukrzyca jest bezbolesna. Jak nowotwór przez wiele lat jest bezbolesny. Kiedy się ujawnia, kiedy już jest w stadium zaangażowanym, boli. Tak samo jest z grzechem. Tak samo jest z grzechem. Jest taka opowieść biblijna o Bartymeuszu, synu Tymeusza. Bartymeusz, być może znacie go, siedział przy drodze.
Był okryty płaszczem z sierści wielbłądziej. Ten płaszcz, jak mówią nam źródła, ważył 6 kg. Ale był dla Bartymeusza domem. To była jego jedyna własność. Siedział cały czas przy drodze i służył mu do tego, żeby się okryć przed zimnem nocy, przed chłodem nocy i przed ciepłem skwarem dnia. Siedział, był ślepy i słyszał, że gdzieś po Galilei, po Palestynie chodzi Jezus. Tylko mógł słyszeć opowieści przychodniów, ale nigdy nie był w stanie go zobaczyć. Pragnął go spotkać, pragnął doświadczyć jego miłości. I pewnego dnia, jak mówi nam ewangelista Łukasz, Jezus z uczniami szedł właśnie tą drogą, którą przechodzi, przy której siedział Bartymeusz, syn Tymeusza. I co ciekawe, Jezus szedł tą drogą po raz pierwszy i ostatni w życiu, ponieważ Jezus szedł do Jerozolimy na ukrzyżowanie. Raz jeden w historii przechodził tą drogą, przy której siedział Bartymeusz. I kiedy Bartymeusz usłyszał, że idzie Jezus, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. I co zrobili apostołowie? Kopnęli Bartymeusza. Nie przeszkadzaj mistrzowi. Jaka musiała być w nim determinacja, żeby dalej wołać: Jezu, uzdrów mnie! Jezu, uzdrów mnie! I wtedy Jezus to usłyszał, podszedł do niego i go uzdrowił z jego ślepoty. Co jest ważne w tej opowieści? Dwie rzeczy. Po pierwsze, ten płaszcz z wełny wielbłądziej. On w języku biblijnym symbolizuje także grzech. Także grzech. Bartymeusz całe życie siedział pod tym płaszczem. Grzał się pod nim. Jak człowiek grzeje się czasami pod grzechem. Nie mógł się ruszyć, był ślepy. Ale kiedy Jezus powiedział: uzdrawiam cię, przejrzyj, Bartymeusz zerwał się i zrzucił ten płaszcz z swoich ramion. Odrzucił całkowicie grzech. I druga ważna sprawa, jak już powiedziałem, tylko raz Jezus przechodził tą drogą. Tylko raz. Gdyby Bartymeusz tego nie wykorzystał, gdyby nie krzyczał, gdyby nie pragnął, nie zostałby uzdrowiony. Może kiedyś, kiedy zostałby katolikiem, chrześcijaninem, już po zmartwychwstaniu Jezusa, ale wtedy już nie byłby uzdrowiony. Uważajmy więc. Wiem, że mówię do osób, które się spowiadają regularnie. To, że tu jesteście, to znaczy, że jesteście u spowiedzi też regularnie. Ale czasami jest tak, że nie ma w nas tego życia Bożego z entuzjazmem. Być może spowiadamy się od pierwszej Komunii Świętej regularnie, a jednak jest w nas coś, co nas smuci, co nas przygniata. Wracamy do grzechów po tygodniu.
Albo później, albo częściej. Czym to jest spowodowane? Dlaczego tak jest? No, naturą grzeszną człowieka, to prawda. Ale również tym, że ciągle, ciągle nie mamy nadziei. Ciągle nie ma w nas nadziei na to, że Bóg może nas uzdrowić. I na koniec już ostatnia rzecz. Mówiłem dzisiaj rano o 7, że szedłem wczoraj wieczorem na spacer tą ulicą tutaj od was do kościoła Świętego Aleksandra. I zobaczyłem dwie różne sceny, koło 20. Po lewej stronie takich kamieniczkach gromadziła się grupa mężczyzn, którzy chcieli wypić alkohol. Namawiali się, ale chcieli to zrobić kulturalnie, przy telewizorze, więc szukali nawet filmu. Słyszałem, wymieniali tytuły filmów. Poszedłem jeszcze dalej. Doszedłem do kościoła Świętego Aleksandra koło 20 i o dziwo kościół był otwarty. Mimo że o 18 jest ostatnia msza święta. Pomyślałem sobie, coś się tu musi dziać. Wszedłem i zobaczyłem młodzież, która przygotowuje się do wyjazdu na spotkanie europejskie młodych do Strasburga. Młodzież, która się modliła ze swoim księdzem, ze swoją siostrą zakonną. Jak sobie wtedy pomyślałem, dwa różne światy tego samego wieczora, na 200 metrach czy 300 metrach. A tak też sobie wtedy pomyślałem, że ci mężczyźni, którzy zaczęli się organizować, żeby wypić alkohol, oni piją codziennie, to było po niej widać. Piją codziennie. I kogo mam w tym momencie przekreślić? Kto jest większym grzesznikiem? Czy ci młodzi, którzy modlili się w kościele świętego Aleksandra, czy ci mężczyźni, którzy pili codziennie alkohol? Nie wiem. Ale powiem wam jedną rzecz, jedną historię, która pokazuje nam, jak łatwo jest popaść w grzech. I nią zakończę dzisiejsze, jak zwykle długie kazanie, za co przepraszam. Mówię o pewnej kolejnej dziewczynie o imieniu Maria. Ona żyła w Jerozolimie w czasach, kiedy Jezus tam działał. Była najpiękniejsza w okolicy, tak się mówiło, była najlepsza w szkole. Miała więc w sobie gen bycia najlepszą. Była też najstarszą córką swoich rodziców. I pewnego dnia wydarzyła się taka tragedia w życiu rodziny tej dziewczyny. Rodzice stracili pracę. Więc Maria, jako starsza córka, miała do wyboru dwie drogi. Albo będzie dalej się uczyć, albo przerwie szkołę i pójdzie zarabiać pieniądze, żeby pomóc swoim rodzicom w utrzymaniu licznego rodzeństwa. Wybrała tą drugą alternatywę, przerwała szkołę i poszła do centrum miasta szukać pracy.
I tę pracę otrzymała bardzo szybko, bo była piękna. Przechodziła obok koszar żołnierzy rzymskich. Wtedy Rzymianie okupowali Palestynę. I tam od razu otrzymała propozycję pracy. Co mogła robić młoda dziewczyna wtedy, 2000 lat temu, w koszarach, kiedy nie było sekretarek, nie było komputerów, nie było parzenia kawy? Tylko jedno. Mogła sprzedawać swoje ciało. I tak też jej zaproponowano. Rzymianie byli spragnieni kobiet. Swoje kobiety zostawili w Rzymie, więc dawali każde pieniądze za piękną kobietę. I wtedy ta pobożna Żydówka, Maria, Marysia, 18-19-letnia kobieta, tak sobie pomyślała. Jahwe, Boże Izraela, Boże tysiąca pokoleń, Boże Izaaka, Jakuba, proroków, zapomnij o mnie na 2 tygodnie. Zamknij swoje oczy. Ja popracuję te 2 tygodnie, zdobędę dużo pieniędzy i moja rodzina znowu się odbije od dna. Będzie znowu żyła godnie. Tak pomyślała i uwierzyła, że Jahwe zamknął swoje oczy. I zaczęła swój proceder. Otrzymała w koszarach cele i tam przychodzili żołnierze i ją wykorzystywali, kładąc potem na stole pieniądze. Złoto z Rzymu. To były duże pieniądze. Ale Maria, która weszła w ten proceder, nie mogła z niego wyjść. Z 2 tygodni zrobiło się 2 miesiące. Z 2 miesięcy zrobiły się całe lata. Ta piękna dziewczyna już nie umiała płakać, bo nikt nad nią nie płakał. Nie umiała kochać, bo nikt jej nie kochał. Wszyscy tylko ją wykorzystywali jak przedmiot, jak ścierkę, którą się wyciera podłogę albo stół i rzuca się w kąt kuchni albo pokoju. I co się okazało? Że była jawno grzesznicą, kurtyzaną całe lata. I znowu, co ciekawe, objawił się w niej gen bycia najlepszą. Była najlepszą jawno grzesznicą w całej Jerozolimie. Wychodziła z koszar, gdzie mieszkała, szła nieopodal świątyni jerozolimskiej koło fontanny, tam siadała i tam oferowała swoje wdzięki, zwłaszcza faryzeuszom. <laughs> Oni przechodzili obok ze swoimi żonami i opluwali ją, ale kiedy byli sami, przychodzili do niej. Wielu mężczyzn prowadzi podwójne życie. Wielu mężczyzn prowadzi podwójne życie.
Wiecie, o kim mówię? Mówię o Marii, która mieszkała w koszarach. W języku hebrajskim koszary oznacza słowo migdal. Maria z Migdalu, po polsku Maria Magdalena. Ale tej historii nie ma w Ewangelii. Ta historia jest w apokryfach. Jest przekazywana przez tak zwane źródła apokryficzne. Wydawało się więc, że Maria upadła tak nisko, że nic nie było w stanie jej pomóc. Wszyscy byśmy ją opluli dzisiaj, kiedy by stała koło tych kościoła świętego Aleksandra, w krótkiej spódniczce, prawda? I oferowała swoje wdzięki. Byśmy ją wszyscy opluli. Tak jak ja wczoraj pomyślałem źle o tych panach, którzy organizowali swój alkohol na wieczór. I chcieli oglądać film na kanale czwartym, jak pamiętam. Na kanale czwartym chcieli oglądać film. Ja nie wiem, jaka jest ich historia, ale wiem, jaka jest historia tej młodej dziewczyny. Wy też już wiecie. Zaczęła niewinnie. 2 tygodnie. 2 tygodnie. Jahwe, zamknij swoje oczy. Zapomnij o mnie na 2 tygodnie. Jak raz wejdziesz w bagno grzechu, niełatwo jest się z niego uwolnić. Ilu młodych cierpi z powodu raz rozpoczętej pornografii? Ilu młodych cierpi z powodu samogwałtu, który się powtarza regularnie, jak serial? Ilu młodych cierpi z powodu narkotyków? Kiedyś zaczęli na imprezie, nie mogą skończyć. Ile kobiet cierpi z powodu alkoholizmu swego męża? I możemy wymieniać te wszystkie przejawy grzechu. Gdybym tutaj zakończył, to byłoby dramatyczne i smutne, pełne rozpaczy. Zakończę inaczej. Wszyscy pogardzali Marią Magdaleną. Opluwali ją przez całe lata. Ale pojawił się w pewnym momencie mężczyzna w Jerozolimie, który po raz pierwszy od lat spojrzał na nią wzrokiem krystalicznie czystym. Pojawił się mężczyzna, który podał jej rękę w geście miłości, a nie wyuzdania. Tym mężczyzną był Jezus z Nazaretu. Mistrz z Nazaretu. Nie mogła uwierzyć, że ktoś może tak jeszcze na nią patrzeć. Jak taka moja penitentka, młoda dziewczyna, 18-latka, która nie może uwierzyć, że Bóg jej przebacza grzechy. Całe życie nie może w to uwierzyć. Czuje się niegodna. Maria nie mogła w to uwierzyć, ale poszła za nim. Poszła za nim i on ją uzdrowił. Wiecie, kto pierwszy zobaczył Jezusa zmartwychwstałego? Święty Piotr. Niestety nie. Matka Boża również nie. Uważajcie. Jako pierwszą osobą, która spotkała zmartwychwstałego Jezusa, była ta jawno grzesznica, kurtyzana.
Wtedy już święta Maria Magdalena. I powiem wam jedną rzecz. To jest właśnie istota dobrej nowiny, a wy nie klaszczecie. <laughs> Tylko raz mi się to zdarzyło, kiedy mówię, Bóg uzdrawia człowieka z grzechu. To było w kościele w Olsztynie, większym niż ten. Wszyscy wstali i przez 5 minut bili brawo. Nie dla mnie, dla Niego, dla Jego miłości, że tak jest, że tak uzdrawia, tak działa. Jawno grzesznica jako pierwsza zobaczyła zmartwychwstałego Pana. Prorok Izajasz mówi: choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją. Choćby były jak purpura, staną się jak biała wełna. Dlatego odwagi, siostry i bracia, odwagi. Jestem kochany z moim grzechem. Jezus mnie kocha z moim grzechem. Nawet jeśli jestem bardzo grzeszny, zagłębiony w mój grzech, On mnie kocha z moim grzechem i chce mnie uzdrowić. Tylko muszę do Niego przyjść i poprosić Go, aby zabrał mój grzech. Muszę wyznać Mu swój grzech, aby doświadczyć uzdrowienia. Amen.